Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z RimWorld. Kontynuujemy oczywiście przygody i przebudowujemy bazę w dalszym ciągu, tak aby naszym kolonistom żyło się tutaj lepiej i sprawniej. Odblokujemy niedługo Wosaga Diabelskiego, co chyba na razie nie będzie dla nas jakieś korzystne i raczej nie będziemy się tym zajmować. Zobaczcie, mamy tutaj jakieś zwierzęta. Weźmy to wszystko, upolujmy. Skąd one się tu wzięły właściwie? Oto ciekawostka. Bardzo rzadko na naszą pustynię zaglądają zwierzęta, a tu proszę, mamy stado zeber i iguan. Oczywiście chcemy to wykorzystać i spróbujemy te zwierzęta zabić, ale być może też... Czy może warto by było oswoić takie zebry i hodowlać je jako konie, ponieważ one są szybsze od wielbłądów. Natomiast chyba nie... Zaraz, zwykłą skórę dają i nie dają mleka ani... Nie, nie będziemy hodować zeber, one faktycznie byłyby szybsze i być może bardziej wydajne. Kłaga. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Zeber na razie nie bierzemy. W przyszłości może właśnie to kłaga będziemy hodować, no bo to jest, jak się okazuje, co innego niż te zebry tutaj. No dobra, lecimy dalej. Co nasi ludzie robią? Okej, Psycholor tutaj kontynuuje pracę. Tylko czy my możemy zakazać mu, żeby on tego nie robił w nieskończoność? Słoneczny rozbłysk. Okej, nie działa elektryczność niestety, przez co może dojść do wyniszczenia naszych zapasów pożywienia. To oczywiście jest bardzo złe, my byśmy nie chcieli, aby tak się stało. Dlatego trzeba tutaj kontrolować, ale niestety ta temperatura będzie szybko rosła, a nie wiadomo, jak długo potrwa ten rozbłysk słoneczny. I teraz tak, uran. To ciekawe. On prawdopodobnie stąd. Aha, czyli nawet Superstar z tego. Okej, czyli ten... <laughs> To jest OP, szczerze mówiąc. Skoro nawet Superstar możemy z tego wydobywać, to jest losowo, jak widać, ale faktycznie ten mod jest trochę OP. Na razie nie będziemy tego wykorzystywać, nie będziemy z tego korzystać, nie potrzebujemy tego w tym momencie. I zrobimy tutaj porządek może w tym miejscu. Teraz tak, kopiuj ustawienia i tutaj wklejmy te ustawienia. Czy to poszło chyba tak? No bo chcemy zrobić porządek tutaj w tych rzeczach, no bo zobaczcie, co tutaj się dzieje, nie? Nie możemy, nie mamy gdzie składować przedmiotów przez to, że ich tyle jest. Tutaj oczywiście leki. Leki byśmy chcieli tak naprawdę do szpitala i chyba są odpowiednie meble do tego. Stoliki, które właśnie odpowiadają za przechowywanie leków. Toll for storing, ok, to nie to. Weapons cabinet, medicine cabinet, ok. O to nam chodziło. Pracownicy, jakieś zadanie, ok.
Umieśćmy tą szafkę tutaj i zobaczmy, co to za zadanie. Wyczulacz PSI. Pożyczono, nie będziemy pożyczać naszego kolonisty im i nie chcemy tego wyczulacza po prostu. O, ta nagroda nie jest dobra, nie potrzebujemy. Dlatego też taka, a nie inna decyzja. O, te skóry zostaną tu wszystkie przeniesione, dzięki czemu, jak widzicie, naprawdę mnóstwo rzeczy tutaj zostanie składowane. I teraz tak, bo tutaj widzę jeszcze pewne rzeczy są składowane, których nie chcemy tutaj składować na tym składowisku, czyli kamienne bloki. One nie muszą tu być wewnątrz, one mogą być na zewnątrz i niech tam leżą. To oczywiście zwolni nam miejsce z tego składowiska na inne, ważniejsze rzeczy. Pickaxe chitin, ok. Nie będziemy na razie tego używać. I teraz te leki stąd. No właśnie, tutaj będą materiały. Zobaczmy, chwila, moment. Leki. I oczywiście krytyczny. Używek i neurotaminy nie będziemy tutaj składować. Ok, trochę to trwa składowanie tutaj, ale spoko. I to możemy zamontować w tym miejscu i zmienimy przechowywanie na właśnie żywność jakąś. Przetworzone, nie? I tu będzie składowana surowa żywność po prostu ogólnie, w całości. I niech tak się dzieje. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Z tym drzewem jest wszystko ok, tu jest wszystko ok. Tutaj grape planty. Właśnie, zasadziliśmy grape planty, ok. Spoczko. Kim jest ten chłop tutaj? On chyba jest z zadania, miał nam przez jakiś czas, znaczy musimy go przez jakiś czas gościć po prostu, żeby odzyskać jakąś nagrodę. Zemsta zebra. Ok, tutaj się dzieją złe rzeczy. Przytulaczek, chodź tu. I Munton, weź się w garść i uciekaj przed tymi zebrami, bo to... Aha, chwila. Przytulaczek, bo ja widzę, że tutaj jest większy problem, bo tych zeber niestety, ale jest więcej. Oskarita, chodź tu, bo jesteś blisko, nie łów ryb. Okej. Dobra, ustrzelone. I te zebry chyba już dadzą nam spokój. Tak jest. Dobra. Wracajcie do pracy w takiej sytuacji. A nie, zaraz. Ekran badań, ok. I zobaczmy, co możemy tutaj jeszcze... Hydroponikę. Zbadajmy to, to nam się przyda w najbliższym czasie na pewno. Ok, Oskarita, świetnie, trzymasz się. I ta zebra jeszcze pozostała. Czy ona będzie nas dalej atakować? Tak.
To jest dziwne, ona ucieka i atakuje. Okej, teraz wracajcie do pracy. Zjedzcie sobie i będziemy mieli mięso z tych zeber. Czy coś jeszcze się tutaj pojawiło? Lwy. Te lwy być może też byśmy chcieli upolować. To jest oczywiście ryzyko tego, że one będą chciały nas zabić, ale okej. I teraz tak, tutaj to możemy tak naprawdę rozebrać. To nie jest nam potrzebne w tym miejscu. Jedną zostawimy klimatyzację, ponieważ tu będzie kuchnia, a kuchnia będzie nagrzewać podczas pracy. I to oczywiście jest złe, nie chcemy tego. Czy te drzwi... Tak, dopuśćmy te drzwi, one tutaj będą potrzebne. To skróci czas przechodzenia naszych kolonistów stąd do tej spiżarni. A już nie musimy tak bardzo pilnować, aby ta temperatura nie była taka wysoka, ponieważ nie mamy już tutaj magazynu. Myślę, że nie będzie miało to dużego wpływu na to pomieszczenie tutaj. Ok, czyli przebudowy ciąg dalszy. Staramy się oczywiście to wszystko uporządkować. Nasi ludzie śpią. Jak to wygląda w harmonogramie? Ogólnie weźmy mu, przydzielmy ten sam harmonogram, żeby on spał sobie w dzień. Zabyk, dlaczego ty tutaj śpisz tak właściwie? Kurczę, chłopie. Przecież ty masz swój pokój własny. A, no i pamiętamy, że mamy nową parę, z tym, że nie mogą na razie razem ze sobą sypiać, ponieważ przytulaczek ma inne wyznanie i to powoduje pewne problemy, pewne komplikacje, ale w przyszłości miejmy nadzieję, że to się zmieni. Jak tutaj sytuacja z wielbłądami? Jak widzicie, mamy ich bardzo, bardzo dużo. Tej wełny też mamy bardzo dużo, coraz więcej mleka, także stoimy dobrze i myślę, że nadejdzie wkrótce czas uboju. Mięso z dromadera. Widzę, że już nawet jakiś ubój miał miejsce, no bo on został zabity na pewno, inaczej byśmy nie mieli tego mięsa dromadera, no bo na dziko ich nigdzie nie było. I teraz dobra, niech to jest kontynuowane. I teraz stwórz kopię, pyk. I tutaj nie musimy już utrzymywać tak naprawdę takiej temperatury. Powiedzmy, utrzymujmy 5 stopni. Myślę, że to będzie miało rację bytu, aby 5 stopni tutaj utrzymywać. Może nawet 10 albo 15. Dobra, 15, bo chyba 15 stopni to jest optymalna temperatura pracy dla kolonistów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mogę być w błędzie, ale tak to zostawmy. No i tutaj ta temperatura teraz nie powinna raczej rosnąć mimo wszystko. Dajmy tu minus 25, tak swoją drogą. Tak, żeby mieć pewien zapas. Być może one będą w stanie do tego minus 25 tam dojść z tą temperaturą. Dobra. I teraz przenosimy kuchnię. Ponieważ mamy tutaj kuchenkę elektryczną, po prostu ją przerzucimy i przerzucimy ją tutaj. I oczywiście jakieś światło, mamy rajd, trzeba będzie, a nie, to po prostu lew się zbuntował. Trzeba będzie się tym zająć. Lampę stojącą, którą, a damy ją tutaj. I tym lwem się zajmijmy.
Służbowe polowanie? Nie, chwila. I przytulaczek, chodź tu ze swoją super strzelbą, no bo będziesz oczywiście nam potrzebny. A ten lew zdecydował się polować na naszych ludzi, ponieważ nie ma tutaj prawdopodobnie już innych dzikich zwierząt. Tak, zostały tylko lwy, no na siebie nie będą polować, więc postanowił polować na naszych ludzi. Przytulaczek, no piękny strzał. Munton nie, ty tego nie rób. Dajmy przytulaczkowi to dokończyć. Świetnie. I myślę, że ten lew już tego nie przeżyje. Nawet nie musimy go teraz wykańczać. W późniejszym czasie ktoś się tym na pewno zajmie. I zobaczmy, czy zlecenia przetrwały, tak. Być może niedługo będziemy mogli zacząć wytwarzać, chyba już możemy wytwarzać dobre posiłki. Czyli róbmy tak, gotuj dobry posiłek razy 4, tylko bo on chyba wymaga składniki wartości odżywczej, składniki dwóch różnych składników. I to chyba nie musi być, o ile się orientuję, nie musi być to mięso. Może to być mleko lub coś innego, lub ryby. Bo dwa roślinne chyba nie przejdą, jeśli się nie mylę. No dobra, na razie niech tak jest, zobaczymy. Jeżeli się okaże, że nie możemy gotować tych dobrych posiłków, to zrobimy dobre wegetariańskie posiłki, które i tak będą oczywiście lepsze od tych zwykłych, które obecnie były jedzone. No właśnie, czy ja chcę to tutaj, bo to strasznie brudzi, nie? Ale dobra. Niech tak będzie. I zrobimy oczywiście tutaj jeszcze krzesło, meble. Krzesło tu będzie stalowe. Może to też anuluj, ogólnie rozbierz to krzesło drewniane. I skopiujmy tu krzesło stalowe, no bo to jednak lepiej pasuje do kuchni, wydaje mi się. Sfora wściekłych zwierząt. Żółwie! Trzy wielkie żółwie atakują nas, okej. Psycolor, co ty robisz? Spoko. One raczej za szybko do nas nie dotrą, także nie przejmujmy się tym. Dajmy im czas. Tutaj lew jest, to też jest ciekawe. No i dobra, wypuśćmy ludzi na ten upał. I co ciekawe, możemy tego lwa też przy okazji ustrzelić. Być może uda się go znokautować. Tak, udało się. Niestety mamy za dużo ludzi walczących wręcz, a zbyt mało strzelców. Z tym, że no jak widzimy, no Rad, okej, Rad nie jest naszym ludziem, także on... Weźcie tutaj. I teraz tak, przytulaczek zaczyna strzelać do żółwi. No niestety będzie mu ciężko je trafić, bo są mimo wszystko raczej małe. Pomimo tego, że są to wielkie żółwie, to cel nie jest jakiś wielki na taką odległość.
No ale myślę, że spokojnie sobie z nimi poradzimy, nie jest to jakieś zagrożenie dla nas, no bo co takie żółwie mogłyby nam uczynić. Mamy tutaj sporo ludzi walczących wręcz, w razie jakby komuś udało się tu jakimś cudem podejść, być może tak będzie, nie chce mi się uciekać przed nimi po prostu, no bo nie czuję, żeby to było zagrożenie. No gorzej było z tymi wielkimi mutantami, które w poprzednim odcinku do nas zawitały. Tam faktycznie jakieś zagrożenie mogło być, ale nie udało im się nawet do nas podejść na całe szczęście. Szczególnie ten Menciken wyglądał dosyć groźnie. Prawdopodobnie gdyby udało mu się podejść, no to mógłby wyrządzić spore szkody naszym kolonistom, tak mi się wydaje. Okej. Dajmy ludziom popracować, niech oni się wyśpią, bo niestety przerwaliśmy im sen. Ale chyba już nie pójdą spać. Jak tutaj wygląda sytuacja z tym więźniem, bo mamy nowego więźnia, przypominam, który jest konwertowany w tej chwili na naszą wiarę. Okej, już niewiele brakuje. I w czym się specjalizował, muszę sobie przypomnieć. Zrobimy z niego strzelca, chociaż nie będzie on dobry, ale jest kucharzem, rzemieślnikiem, medykiem oraz dobre zdolności społeczne. Być może będzie on naszym szamanem, być może nie. Zobaczymy. Ale teraz tak, właśnie, bo my chyba mieliśmy zrobić, od nowa wyznaczyć kogoś na Muntona właśnie, na dowódcę, bo niestety przez to, że się zbuntował, no to ta rola została mu odebrana. Także zróbmy to teraz, póki pamiętam, no bo miałem to zrobić już w poprzednim odcinku, ale zapomniałem. Także zmieńmy tą rolę teraz, Munton, wracaj na swoje stanowisko i zobaczymy w przyszłości jeszcze, kto będzie szamanem, kto będzie tutaj najlepszym kandydatem na tego szamana. Na razie w sumie jeszcze nie podejmuję takiej decyzji. Poczekamy, nie śpieszy nam się z tym. Zrób paszę, ok, opraw stworzenie, świetnie. Ok, tutaj zwykła lampa powstała, inna niż ta. Ciekawe, to jest chyba losowo, tak mi się wydaje. Tą wazę możemy dać tutaj do kuchni, tak myślę. I to możemy zamontować nawet tutaj, aby właśnie te rzeczy były. Albo nie, no bo chwila. Gdzie to zostało teraz zaniesione? Czy to zostało zmarnowane? Niemożliwe, oni gdzieś musieli to tutaj zanieść na składowisko, a ja po prostu tego nie widzę. No dobra, nieważne, być może się te beczki w przyszłości znajdą. Tutaj nie musimy przecież już składować, możemy to tutaj składować. Niestety ta temperatura, jak widzicie, ma problem, żeby się utrzymać, no ale są 54 stopnie na zewnątrz, to też może mieć spore znaczenie, ale nie spada na plus. Znaczy nie spada, nie wzrasta na plus. Tutaj temperatura jest ok. Także myślę, że chyba spoko całkiem.
Będzie to jakoś funkcjonować. To oczywiście się trochę gryzie ze sobą, że takie rozbieżne temperatury są obok siebie, no ale jakoś musi to działać w ten sposób, nie? No nie mamy za bardzo wyjścia, jak to rozwiązać. Moglibyśmy zostawić pustą przestrzeń, ale to też nie jest idealne rozwiązanie, no bo dwie pary drzwi wtedy by miały miejsce i to spowalnia naszych ludzi. Tutaj na krześle ktoś położył pożywienie. No okej. I teraz pomyślmy dalej, no bo my tak naprawdę robimy to po to, żeby zrobić remont tego pomieszczenia tutaj, nie? Musimy sobie to oczyścić. Potrzebujemy jakiś warsztat, to na pewno. Na razie przerzućmy to tutaj do kuchni. Nie stwórz kopię, tylko zamontuj. To przerzućmy tutaj i stąd rozwalmy. To także przerzućmy tutaj. I to także zarzućmy gdzieś tam, dobra. To na razie niech tu jest. O, to jest wspaniałej jakości ogólnie. Dobra, to rozbierzmy to i przeniesiemy ten stołek wspaniałej jakości tam. No bo jednak lepiej mieć stołek wspaniałej jakości niż normalnej. Tutaj wszystko powinno grać, dobra. Uszyj płaszcz, zrób plecak. I teraz tak, uszyj płaszcz, zrób plecak, ale jeszcze uszyj kapelusz kowbojski być może, albo kaptur. No bo kapelusz kowbojski by pasował tak naprawdę do pustyni, z tym, że przesunięcie strumienia niewolnika wpływ na innych. Pancerz, izolacja, zimno i ciepło. 9 stopni ma. Okej, to jest dosyć spoko. No a tutaj tylko 4,5, czyli tak naprawdę kapelusz kowbojski albo leather helmet. O, to może być też. To nie będzie miał dobrej izolacji, ale pancerz. Wiecie co? Damy ludziom leather helmet. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Zróbmy jeden powyżej 50% zawsze, żeby był. I róbcie to tak naprawdę ze wszystkiego na ten moment. Myślę, że nie możemy wybrzydzać, no bo nie mamy tej skóry dostępnej w jakichś wielkich ilościach dobrego rodzaju, nie? Więc robimy ze wszystkiego, co mamy. W przyszłości z tych wielbłądów będzie skóra dobrej jakości, ona jest całkiem dobra, więc może właśnie z tego tylko będziemy robić. Zobaczymy. Tu wszystko gra, tą temperaturę będę kontrolował po tym remoncie, aby to wszystko miało ręce i nogi, miało sens. I widzę, że potrzebujemy kolejnych beczek. Tylko gdzie są te beczki, które tu były? Czy ja je kazałem rozebrać, czy o co chodzi tak naprawdę, bo ich nie ma. Dobra, stwórzmy po prostu kopię. Z tym, że dobra, bo nie mamy tyle drewna. Storage ze stali.
Stali mamy chyba jeszcze dużo, także no też nie jest tak bardzo dużo. No trzeba będzie pomyśleć o tym. Tutaj oczywiście możemy jeszcze powydobywać, ale żeby być może kupować też stal, no bo ta stal nie jest nieograniczona tutaj na tej mapie, nie? Więc trzeba się z tym liczyć, że może jest czasem brakować. No myśl już tutaj robi pierwszy leather helmet, także nasi koloniści będą bardziej odporni na ataki. Być może w przyszłości jakieś lepsze zbroje jeszcze będą dostępne. No i teraz tutaj te drzwi można rozebrać, one nie będą potrzebne w tym miejscu. Wypadek kapsuły transportowej. Zobaczmy, kogo tu mamy. Śmierć za 7 godzin, postać. Dobrze walczy wręcz, ale nie jest nikim ciekawym. Nie będziemy go ratować, nie chcę tego kolonisty. Potrzebujemy kogoś, kto będzie miał jakieś charakterystyczne, bardzo dobre cechy. No wojownika wręcz nie potrzebujemy, bo mamy ich wielu. Jakiegoś dobrego strzelca, no to bym wziął nawet gdyby nie miał innych cech, no bo strzelców potrzebujemy, natomiast wojownika niekoniecznie. I teraz tutaj surową żywność niech jest składowana, no bo nie mamy co zrobić z tymi rzeczami tutaj. Być może zróbmy jeszcze więcej tych beczek. Oj. Nawet chyba możemy coś takiego zrobić, bo tu będzie wszędzie dojście. Także tych beczek, jak widzicie, mamy coraz więcej, no ale też mamy taką potrzebę, aby tego jedzenia tyle było. Niech ono jest składowane. Lepiej mieć większy zapas niż mniejszy, tym bardziej, że one mogą się zepsuć. I znalazły się beczki, które gdzieś zagubiłem, są tutaj. I udało się skonwertować więźnia prawdopodobnie. A, nie, zaraz. Tak, więźnia. Okej, już myślałem, że przytulaczek się skonwertował. I teraz tak. Rekrutujmy go. Rekrutujmy tego więźnia, to będzie nasz nowy kolonista. Będziemy musieli mu przygotować na pewno komnatę. Myślę, że do tego czasu, bo on raczej za szybko to... A nie, mały opór, czyli szybko go zrekrutujemy. Niestety płeć żeńska nie będzie zadowolona obecnie, ale cóż. Będziemy musieli jakąś komnatę mu wykuć. Zróbmy to tutaj na ten moment. To oczywiście jest tymczasowe, tak jak mówiłem, te komnaty będą gdzie indziej prawdopodobnie, ale najpierw musimy uporządkować to miejsce tutaj. No i bierzemy się za to tak naprawdę. Musimy się pozbyć tego. O, tutaj jakieś wydarzenie będzie miało miejsce. Na szczęście nie jest to raid. To musimy rozebrać i powoli będziemy to się tym zajmować. 24 odłamki do rzucania normalnej jakości. Dłoń polna. Okej, to jest ciekawe, ale nie chcę tego robić, bo to jest dosyć upierdliwe, żeby wytworzyć tyle przedmiotów konkretnych i zawieźć im to na handel. Myślę, że będziemy przyjmować lepsze zadania, będziemy otrzymywać, a takim czymś nie będę się teraz w ogóle zajmował. Dobra, to oczywiście przenieść. I teraz tak, polecenia, podłogi.
Podłogi i rozbierz podłogę. Gdzie to było to polecenie? Wygładź teren, usuń podłogę. Rozbierzmy to. Ona nie będzie tu potrzebna i to też rozbierzmy. Jakieś zadanie, ok. I dżuma. Ok, nasze zwierzęta mają dżumę. No cóż. Być może któryś z nich zginą. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie. Jak tu ogólnie wygląda Pharmacist, że zwierzęta są ok, leczone zwykłymi lekami. Spoko, mamy ich dosyć dużo, więc nie musimy się tym przejmować. Trochę drewna odzyskane. Świetnie. I teraz właśnie, bo ja bym chciał zbudować tu ścianę z granitu i zrobić coś takiego, aby tu był korytarz podwójny i to będzie przejście dookoła. Są obrażenia, mysio, niedawny... Aha, no tak, bo ty masz też inne wyznanie niestety. My potrzebujemy przytulaczka, aby został szamanem chyba. I dzięki temu będzie mógł przemienić, przekonwertować właśnie wiarę innych lub nasz więzień. Zobaczymy, co będzie pierwsze tak naprawdę, bo on ma lepsze zdolności społeczne, byłby lepszym szamanem, szybciej byłby w stanie konwertować na inną wiarę. I myślę, że to by było rozsądne, no ale zobaczymy, jak to będzie. Nie mówię jeszcze nic na pewno, okaże się w trakcie. Czy my potrzebujemy wciąż tego żółwia? Nie, dobra, weźmy tego żółwia stąd, wywalmy, on nie jest nam do niczego potrzebny. Z niego jajek i tak nie będzie, bo on jest tutaj sam. O, iguana, zaczęły się pojawiać zwierzęta, to jest dosyć interesujące, że wcześniej ich praktycznie w ogóle nie było, a teraz, kiedy ich tak naprawdę nie potrzebujemy, no to jest ich całkiem, całkiem sporo. Martwi mnie ten wykres wartości kolonii, on jest bardzo wysoko w tej chwili, a to głównie przez to, że mamy absurdalne zapasy niektórych materiałów i ich nie potrzebujemy. Wypadałoby wysłać jakąś karawanę, być może to zrobimy, bo chyba nasi ludzie już są w miarę odporni, jeżeli chodzi tak, do 50 stopni wytrzymują, ale to wciąż jest za mało. Mysio do 65, on mógłby iść z karawaną, takich temperatur raczej by nie było i by po drodze udaru nie dostał, więc musimy... Tak, on ma ten kapelusz kowbojski, właśnie. Więc musimy przygotować więcej ubrań, jednak, które pozwolą naszym kolonistom przetrzymywać bardzo wysokie temperatury, chociaż no nie ma takich ubrań na świecie, które pozwoliłyby wytrzymać 65 stopni ludziom, nie? Ale dobra, to jest gra, pewna symulacja i oczywiście musimy się z tym liczyć. Zabex, chodź tu. No bo mamy tutaj sytuację awaryjną. Więzień nam się buntuje. Munton, podejdź tu, bo ty nie masz.
Dobra. Udało się. Świetnie. I jak tam twoje zdrowie, więźniu? No trochę poobijana. No tak się kończą bunty, także nie próbować więcej się buntować. No bo zajmujecie tylko niepotrzebnie nasz czas, a i tak z tej góry nie uciekniecie. No byłoby to bardzo ciężkie, bo poza tymi drzwiami są jeszcze te drzwi i jeszcze te drzwi, także <laughs> ewentualnie tędy, ale no to też kawał drogi, te drzwi, nie? No to raczej nie ma szans, żeby ktoś stąd uciekł. Dobra. Płytka betonowa, oczywiście to tutaj wypełnimy podłogą i to trzeba będzie też całe przebudować. To będzie pomieszczenie rekreacyjne. Myślę, że tutaj takie właśnie wszystkie tego typu rzeczy poumieszczamy. I tutaj będzie też jadalnia. Tylko jak tą jadalnię zrobić? Dobra, zróbmy coś takiego. Niech to zostanie wykute. Tutaj nawet niech to będzie powiedzmy symetrycznie. Tak to zostawimy. Zobaczymy, czy wszystko się zmieści. Być może to powiększymy w tamtą stronę. No bo to chcemy, aby to było takie bardzo duże pomieszczenie właśnie społeczne. Wszystkie imprezy, być może też jako świątynia lub świątynię osobno zbudujemy, zobaczymy. Chociaż ona chyba powinna być osobno, bo wtedy będzie się liczyć właśnie jako budynek świątynny, a na tym nam trochę też zależy, szczerze mówiąc. Więc to będzie po prostu pokój zabaw, takie centrum tej naszej kolonii. I gdzieś też magazyn trzeba będzie zaplanować. Jak widzicie, prace nie idą zbyt szybko, a to głównie dlatego, że mamy masę rzeczy do wykonywania po drodze też. No i tym koloniści muszą się mimo wszystko cały czas zajmować. Po prostu potrzebujemy więcej ludzi, stąd też decyzja o rekrutacji tej oto kobiety. Zobaczymy, kto z Was będzie tym szczęśliwcem, że zostanie mianowany właśnie nick któregoś z Was oczywiście spośród komentarzy pod filmem, w którym zrekrutujemy tą kobietę. I to nie będzie dzisiejszy odcinek, to będzie prawdopodobnie następny odcinek. No bo już pora kończyć, moi drodzy. Niewiele się działo. I mamy śmierć wielbłąda niestety z powodu dżumy. Inne prawdopodobnie przeżyły, ale ten tutaj nie, zostanie zjedzony. Tylko teraz czy my mamy odpowiednią ilość samiec i samica? Ok, mamy tak naprawdę mnóstwo samców. Samic też jest spoko, ale samców jest zbyt wiele, lepiej mieć więcej samic niż samców. No dobra. Kończymy na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie oczywiście w komentarzach Wasze uwagi, ja je czytam, nie zawsze na nie od razu odpowiadam, ale wszystkie Wasze komentarze czytam i w wolnej chwili staram się na nie odpowiadać. Dzięki za uwagę i zapraszam już wkrótce do usłyszenia. Cześć!